To?
Halo? Halo? Chwila, chwila. Przełączam na
Co to są w ogóle za drzwi?
Pokażę wam moje umiejętności w C S A. Miałem kiedyś globala na skrzydłowym, patrzcie. Nie?
Pogadać.
Yy, spadłaś z okna, bo bolało? Bolało?
<laughs> Spadły z okna, bo bolało. Jest niesamowity tekst na podryw. Ale widziałem kiedyś, jak jakiś patus do nich wbija na chatę i później pokazuje im, jak ciosy zadawać. A ile oni mają lat? czternaście? Czy mniej?
Chuck Norris.
Miałem cały czas zamknięty pokój i tylko ty wchodziłeś.
Nie wiem, to pilnuj... Nie wiem, to pilnuj swoich rzeczy, może było w kuchni czy coś, nie wiem.
Ja pierdolę i ty z nim?
Ale ja nikomu nic nie
Będzie się aż tak jadałem?
Może z nim się
dawałem.
Zaraz po tym.
wyprowadzisz?
Nikomu nic nie dawałem. Masz włączony
A o co chodzi? Oni jakąś melinę wynajęli, czy skąd oni mają taką chatę mają?
stream i słychać w spokoju. Man nie lubi na sucho, suko. Słuchaj teraz pana.
Czemu mu spodnie spadły?
A ma Jamuszka, tak?
Mhm.
Imię?
Mhm. A ile masz lat? A jaki jest twój ulubiony kolor?
zero dziewięć.
Mm. Idziemy grać w C S A.
Tylko co ty widzisz? To trochę upośledzeni są ogólnie, nie?
Bro. To jest A I. To jest...
To jest jakaś para gej? O co chodzi? Wiem, co mówi szambiarz do szambiarza gówna, przecież już mi to pisałeś.
To jest A I. To jest A I. To jest A I przerobione komputerowo, no. Nie zrobiłbym tego z żadnym mężczyzną. A tym bardziej nie z Tomeczkiem.
Żadna nie wyleczy.
A ilu ich jest ogólnie w tej ekipie?
Nie.
Więcej niż dwóch, czy tylko dwóch?
Co zrobiłaś mi? Okej. Okej. Puściłeś się z innym.
Też nie umiem jeść pałeczkami. Kiedyś przyszedłem do jakiejś restauracji i się pytam, czy kurwa widelca nie mają. <laughs> A oni tak na mnie patrzą, co? I mówią, że nie. A ja, szkoda. I, i wróciłem z powrotem próbować jeść tymi pałeczkami. Czy ta, nie, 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 było tak, że mi łyżkę dali, powiedzieli, że tylko łyżkę mają, widelców nie. I dali mi łyżkę i jadłem kurczaka łyżką. Niesamowite to było.
Do późnego wieczoru. Okej. Okej.
Ale ja miałem ryż z kurczakiem, jaki miałem ryż z kurczakiem jeść tymi?
I tak jak ćwiczyliśmy, no pewnie.
To jakaś ekipa? Nie wiem, Gromsi powiedział, że ich ogląda i że jest fanem.
Okej. O!
A jakiś nocny stream chyba robią. O Jezu, w ogóle jeżeli sobie podłączycie obok głowy ładowarkę, to później rano was będzie łeb boleć, chyba że wasza głowa się do tego przyzwyczai. Ogólnie nie powinniście tak robić, bo wtedy telefon wydziela jakieś tam promieniowanie i to jest kurwa niedobre dla mózgu, serio. I to nie jest tak, że jestem jakiś szurnięty, tylko tak for real, for real jest. Co tam, ogórek? A widzieliście, jak ziomek wstaje na streamie i zaczyna sikać na jakieś krzesło centralnie przed kamerką, czy nie? Bo jak nie widzieliście, to mniejsza, ale jak widzieliście, to śmieszne to było.
Tak. Aaaa! Zrób tak. Wyrzuć siebie wszystkie złe energie.
Aaaa!
Tak, wyrzuć je, wyrzuć je. Wyrzuć je.
Aaaa!
Tak jest, wyrzuć je.
Aaaa!
Okej, i jeszcze głośniej.
Aaaa!
A? Już przeszło?
Co on to wypluje?
Nie.
To nie wiem.
To sobie wpiszcie Dudziu, czy tam Dadziu na Xie i tam będzie ten filmik, jak ziomek wyciąga siura i sika na krzesło.
To nie wiem, co ja mam robić. Ja pierdolę. No sobie gadam. Luźno. Luźna gadka tak zwana. A co? Przytulimy się? Nie teraz, okej.
Nie wiem, czy ty zawsze wszystko, co oglądasz, musi być z podtekstem gejowskim? Za każdym razem tak jest. To widziałem tego shota, ale nie rozumiem, o co w tym chodziło.
Jedzenie ci przyniosłem. Co ty robiłeś?
Coś mnie ugryzło.
Nie wiem, to jest jakaś drużyna Fortnite, czy o co chodzi?
To nie takie, że z klauta, nie? Tylko naprawdę same ten, nie?
Nie wiem, co to jest, Szymek.
Ja bym chciał, wiesz, teraz y, Brokisów na przykład, nie? Bo
Boxdel, show me the money! Show me the money, okay? <laughs>
Drużyna nagrywająca sextape'y?
Dobry klip? Dobry klip. Słyszałeś? Idziemy! Jest! We deserve it! Powiedz mu.
Ale chyba takie w porządku chłopaki są, nie? Czy nie?
Boxdel, show me the money.
Boxdel, show us the money.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Karol, co?
Oj chuj.
Halo?
To kiedyś miałem tak, że mi się słuchawki od tego, od, yy, o, no, słuchawki od słuchawek, kabel od słuchawek chciałem powiedzieć, przyczepił do krzesła, zrobiłem obrót i się cały komputer wywrócił. Jezu, zawał prawie miałem, jakby on się nie uruchomił.
Ka kamerka coś się zepsuła. Audio.
Ale podniosłem coś tam w środku, po, polatało jakieś plastiki i zaczęło działać normalnie, całe szczęście.
U, nie. Aha. Halo?
Hejka.
C T?
Ta myszka dobra, ta? Czy która?
E, Spok.
Nie widzę ogórek, co piszesz, bo może się wyświetlać na rzeczy na streamie, ale jak ja mam jakieś P L albo coś piszę w wiadomości, to mi się nie pokazuje.
A co u Cyby?
Git.
Bo widzę tylko Fenek please.
<laughs>
Co to bro, co to jest?
Jezu, ja bym wam pokazał mój brzuszek. Kurwa. Ja nie mam aż takiego chudego, chciałbym mieć takie, ale ja nie jem takich rzeczy jak oni. Mnie nie stać.
O taką
Ja to normalnie rano wstaję, parówki wpierdam.
kamerkę?
<laughs> To źle brzmi ogólnie parówki. To nie.
O taką kamerkę nie ci chodzi, widzu?
To nie wiem co jem.
To nie jest Pampers, to jest Misbehave.
Poka mój brzuch? Nie. No to będzie jakiś event na dziesięć tysięcy na Discordzie po streamku. Chyba że coś ważnego masz.
What the fuck?
Bebson wyjebany. Ja stary ważę dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem kilograma. Co oni oglądają?
Nie uczestniczę.
Teraz się dodać?
Ja też nie, ja stąd wychodzę.
No i brawo.
Nie mam zaproszenia.
No i brawo, no i brawo wam.
Ty jesteś kurwa jakiś inny?
Po prostu.
Budzę się sam, nie ma ciebie obok mnie. Dałem wszystko, co mam, żeby nie wyjść na tym źle.
Nie mam zaproszenia.
Ale to nie takie proste, ale to nie takie łatwe jest. O nie. Dwa razy dałem dupy facetowi, od tamtego czasu kutas mi nie stoi, o nie. Dałaś mi lekarstwo, kiedy ja ci dałem serce. Nic tak nie wyleczy mego ciała jak twe ręce.
Kurde, ta końcówka była dobra, nic tak.